Cześć, witam serdecznie wszystkich. Kolejny film zdrapkowy, tym razem dwie zdrapki za 10 zł. Wygrywamy. Zdrapki wydane zapewne przed Mistrzostwami Świata w piłce nożnej, które niedługo się odbędą. I zobaczymy, czy strzelimy jakiegoś gola. I w tej zdrapce również. Także wygrywające liczby oraz dwa symbole wygrywające. Próbujemy drapać. Zdrapka numer 1. Zdrapek mam dwie sztuki. I zobaczymy wygrywające liczby w tej zdrapce. Bardzo ładnie się drapie. 27, kolejna 38, 16, 34 oraz 17. Szukamy, szukamy. Dwie zdrapeczki, dwie szanse na wygraną. Co my tu mamy? 15, nie ma nic. Następnie 34. O, jest! Będzie wygrana. Jest dziesiąteczka, widzicie? Jest 10 zł już w drugim odsłonięciu, także będzie ciekawie. 23 nie ma, 29 nie ma i trzynastki również nie ma, czyli jest dziesiąteczka. Bardzo ładnie. Także dobrze się zaczęło. Zobaczymy, jak się to skończy. 36 nie ma niestety. 39 pusto. 35 też nie ma. 22 oraz 25 też nie ma. Dobra, jedziemy dalej. Kolejne rządki, a w nich 33 nie ma, bliziutko. 18, 26, 28 i 14. No i dwa rządki ostatnie jeszcze. 31 puściutko, 11, 24, 32 i 19 i jeszcze tyle. Wygląda na to, że tyle. Dobrze, to by było tyle. Jest 10 zł w tej zdrapce pierwszej pod numerem, pod liczbą 34. Dobrze. Zobaczymy, co pokaże zdrapka numer 2. Oby była równie szczęśliwa jak ta pierwsza. Za chwilkę się wszystkiego dowiemy. Dobra, szukamy dziewiętnastki, 28, liczby 39, 25 i 18. No to zaczynamy. 37 nie ma. 29 nie ma. 32 nie ma. 24 nie ma i 16 też nie ma.
Dalej 27 pusto. Trzynastka po raz drugi się pojawiła, ale również jej nie ma. 36 też nie, 31 też nie i 35 nie ma. No i dwa rządki jeszcze zostały. 33, 34, 12, 11 i 17. No i ostatni 26. Tu chyba nic nie będzie w tej zdrapce, bo wszystko jest bardzo, bardzo blisko. 22 i na koniec 14. Tak jak widzicie, z dwóch zdrapek jedna jest szczęśliwa, jakby nie patrzył. Także kolejny film niedługo już na pewno będzie. Zapraszam serdecznie do oglądania. Pozdrawiam, jest dobrze, cześć.